Dom pod dwoma orlami. Czy ta willa naprawdę? My wiemy, gdzie jej szukac. Widzowie pokochali serial Dom pod dwoma orlami, którego akcja jest wpleciona w polska historię i pokazuje, jak dramatyczne były losy ludzi przed kilkudziesięcioma laty. Śledzimy z uwagą losy Zofii Szablewskiej i zastanawiamy się, jakie jeszcze rodzinne tajemnice wyjdą na jaw. Przenosimy się na teren obecnej Ukrainy i przypominamy sobie, że te ziemie były świadkiem tragicznych dla nas wydarzeń. Jednak duża część akcji rozgrywa się w tytułowym domu, kiedyś w niemieckim Breslau, teraz w polskim Wrocławiu. To w jego wnętrzach toczyło się życie poprzednich mieszkańców, a obecnie próbuje dojść, co się tak naprawdę wydarzyło. Wiele osób zastanawia się, czy willa, która staje się pretekstem do opowiedzenia wielu historii, istniała we Wrocławiu naprawdę. Okazuje się, że tak. Twórcy serialu dostali orientacyjny adres na dalekim Sępolnie. Długo go szukali, lecz bez powodzenia. Ostatecznie zdecydowano, że sceny do serialu nagrane zostaną w poniemieckiej willi, która stoi przy Parkowej dziesięć, przedwojennej Parkstrasse, na tak zwanej wrocławskiej Wielkiej Wyspie, czyli osiedlu Biskupin. Sama willa w momencie kręcenia filmu nie była zamieszkana, a jej wnętrze przerobiono na plan filmowy. Pojawiły się akcenty charakterystyczne dla czasów przedwojennych, tak samo jak dworzec Wrocław nad Odrze na moment wrócił on do nazwy Oder-Bahnhof Breslau. Na potrzeby serialu powstały stroje z epoki, możemy zatem zobaczyć, jak ubierali się panie w kilkadziesiąt lat temu. Oprócz tego okazuje się, że pomysł na tę produkcję powstał już dawno temu, scenariusz był gotowy dwadzieścia lat temu. Więc ten serial to nie jest próba pisania historii na nowo i cieszę się, że mimo tych wszystkich kłopotów udało się doprowadzić do jego realizacji, mówi Faktowi reżyser Domu pod dwoma orlami Waldemar Krzystek. Serial Dom pod dwoma orlami rok był wstrzymywany przez T V P, co budziło kontrowersje. Dom pod dwoma orlami. Dramatyczne wydarzenia sprawiają, że krzyżuje się ludzkie losy. Niedziela przecinek dwudziestego, dwadzieścia, T V P jeden.